W naszej małości, a może lepiej realności, stajemy przed Bogiem jak celnik, dostrzegając i w akcie pokuty na mszy świętej, i w czasie naszej spowiedzi to, kim bez Boga jesteśmy, to, co uświadamialiśmy sobie w sposób szczególny poprzez popiół na naszych głowach, naszą małość i nicość i wielkość przed Panem Bogiem, z Nim razem. Drodzy bracia i siostry, czekamy na niedzielę Zmartwychwstania, potem będzie okres wielkanocny, Boże Ciało, okres zwykły, pierwszego listopada, Adwent, Boże Narodzenie, Nowy Rok i jak Bóg da, za rok znowu wrócimy do Wielkiego Postu i będą te same pieśni, te same czytania, gorzkie żale, droga krzyżowa. Ktoś powie, że my tak trochę kręcimy się w kółko, bo wracamy do tych samych pieśni, tych samych modlitw. Niektórzy są rozczarowani tym, że tak w kółko się kręcimy, ale to Boże kółko jest zaplanowane trochę inaczej. To tak jak skręcone schody, niby kręcimy się w kółko, ale za każdym razem jesteśmy, czy przynajmniej możemy być o jeden poziom wyżej. Tak Pan Bóg wymyślił, że będziemy czytać te same czytania, obchodzić te same uroczystości. Niektórzy mają pretensje, że w Kościele zawsze jest to samo i Pan z wami, z duchem Twoim, w górę serca, chwała na wysokości. Nawet idę do konfesjonału i też tak tam mniej więcej wiem, co ksiądz mi powie. Na kazaniu też z grubsza mogę przypuszczać, co ksiądz powie. A szczególnie czasami denerwują nas, może nie nas, ale niektórych te koronki, te litanie. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, módl się za nami, módl się za nami. No ileż tego można słuchać, mówią niektórzy. Jednak, drodzy moi, gdy przypatrzymy się nieco bliżej, to zwrócimy uwagę, że, uwagę, że koronki to zostały wymyślone przez dzieci, przez nas, gdy nimi byliśmy, przez tych, którzy są w naszych domach, rodzinach, bo przecież gdy staniemy, czy idziemy gdzieś z dzieckiem na zakupy, to zobaczymy, jak dzieci odmawiają koronki. Mamo, kup mi tego misia, kup misia, kup misia, kup misia.
Drogie panie, jak faceci w narzeczeństwie odmawiali koronki. Daj buzi, daj buzi, daj buzi, daj buzi, nikt nie widzi. I nie nudziło się pięćset razy. A kochasz tego misia, no powiedz, że kochasz, no powiedz, że kochasz. Drogie babcie, czy wyobrażacie sobie taką sytuację, że wnuczek przychodzi do was i mówi: babciu, kocham cię, a ty mówisz, powtarzasz się, już mi to kiedyś mówiłeś? A wręcz przeciwnie, babcia zapyta, kochasz bardziej babcię czy dziadka? A jasne, że babcię, no to masz tu na lody, bo właśnie dostałam rentę czy emeryturę, nie? Przepraszam, że to powiem, ale my rozmawiamy przecież w życiu też ciągle o tym samym, kiedy się spotykamy w pracy, mówimy nastaw na herbaty, zatankuj samochód, jak będziesz wracał, dziś wieczorem będzie dobry film w telewizji i, i nam się nie nudzi. Dlaczego? Bo mówimy do kogoś, mówimy do męża, mówimy do żony, mówimy do szefa, mówimy do dzieci, nie mówimy do pustej ściany. Gdy mielibyśmy mówić do dwóch drewienek na ścianie, takich dużych jak tu w kościele, czy w naszych domach, to nie chce nam się mówić. Jeśli rzeczywiście przychodzimy do kościoła i nie widzimy Chrystusa, to jest nudne. Msza święta jest arcynudna. Ale Jezus po to się narodził, po to cierpiał, umarł, zmartwychwstał, abyśmy się z Nim spotkali, zobaczyli Go swoim sercem, Go doświadczyli, aby był z nami mistycznie jako Syn Boży, wcielone Słowo Boże, by mógł wejść w nasze życie, byśmy mogli Go doświadczyć bez tego, bez próby uczynienia tego, Msza Święta będzie tylko kolejnym nudnym elementem religijnym. Moi drodzy, ilu ludzi w kościele czasami liczy żarówki, no tu akurat nie ma ich tak strasznie dużo, łatwo pomnożyć cztery na każdym filarze. I inne pani <clears throat> dyskretnie patrzy, czy makijaż dobrze się trzyma. Ilu panów patrzy, czy jak uklęknę, to spodnie się nie pobrudzą, czy nie pogniotą. I ludzie siedzi w kościele i myśli, jutro skończ, skoczę na pocztę, potem mam dentystę o piętnastej, jak zdążę wrócić do domu, to jeszcze skoczę do teściowej. Ilu z nas myśli o tym, co dzieje się na mszy świętej? A po czym poznać, że ktoś myśli, widzi, Bo przeżywa, chce się tym dzielić. O czym mówią ludzie, gdy wychodzą z kina teraz, już prawie nie chodzi się do kina, ale kiedyś, wychodząc z kina, mówiło się o filmie, a ja wiedziałem, że te brylanty to są schowane w tej latarce, ale ich wystrzelał jak kaczki, wiedziałam, że on na końcu to się jej oświadczy. A my często wychodząc z kościoła mówimy, o, proboszcz to miał katar, o, słabo było słychać, o, ładnie odnowili organy, o, Kowalska sobie nowe futro strzeliła. Jezus mówi do nas w Piśmie Świętym. Jezus składa na ołtarzu za nas ofiarę, nam błogosławi, poucza, da nam światło, karmi nas swoim ciałem. Przychodzimy do Kościoła dla Jezusa, wychodzimy z Kościoła i często ani słowa o Jezusie. Przychodzimy do Kościoła i widzimy. No, widzimy obraz, malowidło, krzyż, kwiaty. Starajmy się nie patrzeć na to, co widzimy, ale przez to. Pana Jezusa nie da się obejrzeć jak przedmiotu, jak zegarek, jak mikrofon, jak okulary. Albo z nim wejdziemy w prawdziwą, intymną reakcję, relację i go zobaczymy albo nie. Drogi Panie, gdy czasami ktoś spogląda na was gdzieś tam w sklepie i robi to intensywnie w oczy, odwracamy wzrok, bo gdy na to pozwolimy, to będzie, że, że jakoś tam do czegoś może i zachęcamy. Dlaczego? Bo przez oczy zagląda się do serca człowieka. Pamiętamy może, panowie, jak to kiedyś było, gdy ojciec wołał nas, mówił: siadaj tutaj, byłeś w szkole? No byłem, popatrz mi w oczy, byłeś w szkole? No na ostatniej lekcji nie byłem. Popatrz mi w oczy, byłeś w szkole? No tak naprawdę to już od tygodnia wagaruję. Spojrzeć Jezusowi w oczy to jest trudne, ale w ten sposób można wejść w relację osobową. Taka może lekka dygresja, bardziej nasza, kapłańska, duszpasterska. Gdy czasami udzielamy ślubów, jest dla nas zaskakujące, że większość młodych w momencie składania przysięgi małżeńskiej nie patrzą sobie w oczy. Ona patrzy w sufit i mówi: biorę cię, Adamie, za męża. Nie? On patrzy na podłogę i mówi: biorę cię, Beato, za żonę. A nieraz zdarza się tak, że młody ma tak na imię jak ja i ona patrzy na mnie i mówi: biorę cię, Marku, za męża. No jak młoda i ładna dziewczyna, to nawet tak fajnie się robi, ale jak Taka starsza kobieta w moim wieku po sześćdziesiątce i mówi, że cię nie opuszczasz do śmierci, no to wtedy mówimy proszę w tamtą stronę. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I tu dochodzimy do ważnego elementu tego tematu, czystego serca. Bo niestety, a może i tak po prostu jest, że my nie widzimy poprzez oczy, my widzimy poprzez nasze serce i tak, jak tego chcemy. Jak mamy nasze dobre serce, to widzimy dobrze. A jak mamy byle jak, to i nasze oczy w sercu niewiele nam pomogą. Jak po pewnym obiedzie pani domu pyta, kto kawę, kto herbatę, składamy zamówienia, podaje herbatę mężowi, odwraca się i nagle słychać brzdęk, filiżanka zbita. No i wtedy żona odwraca się do męża i bardzo czule mówi: ty ciamajdo, nie umiesz filiżanki utrzymać, co ja teraz zrobię? Gdzie ja taką do kompletu kupię? A mąż mówi, moja herbata jest tutaj, to nie ja zbiłem, to twoja mamusia, która tu siedzi obok. A mamunia, nic się nie stało, dobrze, że mamunia zbiła, bo już te filiżanki to e, praktycznie się nie mieszczą, nie ma co z nimi zrobić. Proszę zauważyć, była tragedia, żona publicznie zrugała męża i nagle nie ma tragedii. W fakcie nic się nie zmieniło. Czy też może, żeby było bardziej rekolekcyjnie, na jednej z parafii w Ciechanowie, gdzie pracowałem, yy, przywiązałem mojemu koledze do samochodu jakieś tam puszki yy, z tyłu, kiedy on uczył w szkole. Po lekcjach wsiada do samochodu i tak jedzie przez miasteczko, bo mieszkaliśmy w drugiej części niż była szkoła, gdzie uczyliśmy. I huku robi wiele. Na drugi dzień, wchodząc do pokoju nauczycielskiego, nauczyciele zbulwersowani mówią: księże, ale ta nasza młodzież to taka nieznośna, to hołota. Przywiązali księdzu Zbyszkowi puszki do samochodu, a my staramy się ich wychować, uczyć, a tu coraz gorzej. Jak dorwiemy tego, kto to zrobił, to obniżymy sprawowanie. A ja spokojnie mówię, przepraszam, ale to nie młodzież przywiązała, tylko ja. Ksiądz? A to ksiądz to taki żartowniś, ale ksiądz dowcipniś. Nie mów nigdy ja widzę, bo szatan atakuje wzrok. I my tak naprawdę widzimy, widzimy, widzimy to, co chcemy.
I dlatego niektórzy z nas tak pod siebie ustawiają sobie świat. Skąd to się w nas bierze podwójne widzenie? Jest już może banałem, który słyszymy do znudzenia, że każdy z nas, człowiek, potrzebuje miłości, potrzebuje akceptacji. Bez tego trudno jest nam żyć, gdy ktoś czasami przynajmniej nas nie doceni, nie pochwali. O czym mówiliśmy przedwczoraj, o tym pochwaleniu żony przez męża i odwrotnie. I człowiek może się szybko przekonać, że świat go nie chce. Pracuje, pracuje, a tu nikt tego nie zauważa. <clears throat> Tu go skrytykowali, tam go ośmiali, tu się z niego żartuje. Jest taka bajka o drewnia, o blaszanym drwalu. Otóż siekierą rąbał drzewo, zła czarownica rzuciła na niego urok i za każdym razem, gdy rąbał, to się kaleczył. Kiedy się skaleczył, nie było blisko lekarza, poszedł do kowala. I ten zrobił mu opatrunek z blach. Tu się skaleczył blacha, tu się skaleczył blacha. I nawet zaczęło mu to się podobać. Nie przewidział jednak tego, że spadł deszcz i zardzewiał. Znaczy ludzi zardzewiałych to jest często tysiące nas panów, którzy po pracy leżą przed telewizorem, w jednej ręce pilot, w drugiej piwo i całymi dniami komentują świat. Są tacy trochę, trochę zardzewiali, mają nawet zardzewiałe szczęki. Żona pyta, czy ty mnie kochasz? No przecież raz się mówiłem. Nie odezwał się do syna, nie przeprowadzał z nim rozmowy, ale mądrzy są niemiłosierni. Ktoś powie, jest dużo wdów. Wdowy piwne, wdowy sportowe, wdowy motoryzacyjne. Mąż w garażu, żona już dawno go nie pamięta, jak wygląda. Są wdowy polityczne, nie ma innego tematu w domu niż polityka. Ale są też i drogie kochane panie, które całe dnie uzależniają pod seriale. Szybko wróci z pracy, biegiem obiad, nastawi pranie i proszę mi nie przeszkadzać. osiemset dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek. Nie mam czasu na rozmowę w rodzinie. Mamo, zagraj ze mną w karty. Później, teraz jestem zajęta. Można bardzo łatwo zardzewieć, ale później trudno jest do życia wrócić. Co Chrystus mówi, co jest w Ewangelii napisane? Zostaw świat, który cię do tej pory dowartościowywał lub nie, i stań nagi. Proszę zobaczyć, że Chrystus, gdy zbliża się do Niego człowiek, By zostać uzdrowionym, Chrystus chce, żeby chorobę mu pokazać. Ktoś miał uschłą rękę, kazał wyciągnąć uschłą rękę i chociaż apostołowie, ci, którzy byli, byli obok, mówili: Panie, niech nie wyciąga, ta ręka taka brzydka, uschła, to Chrystus mówi: wyciągnij, jeśli chcesz mieć ją zdrową. Czy jesteśmy pokorni, czy przyznamy się do winy? Pan Jezus chce nas uleczyć, chce z nas to zdjąć. Wielu z nas z pewnością było w szpitalu. A tam w szpitalu to my jesteśmy szczerzy aż do bólu. Tam zdejmujemy to, co sobie uszyliśmy gdzieś tam w domu, w szkole. Gdy lekarz pyta, pijesz, palisz, robisz to czy coś innego, tam odpowiadamy lekarzowi szczerzej niż na spowiedź. Rozbierz się, nie ma problemu. Ale tam się nie da tego wykorzystać. To się da wykorzystać dopiero po wyjściu w naszym codziennym życiu. Moi drodzy, gdy człowiek zostaje zraniony w naszym dzieciństwie, młodości, to intelektualnie się rozwija, ale gdzieś tam w środku nie. Pozostaje na etapie małego chłopca czy dziewczynki. Wielu ludzi mogą być szefami banku, politykami, piłkarzami, prezesami, ojcami, matkami, a tu w środku jest mała dziewczynka, mały chłopiec, który bardzo się boi, rządzi tym dużym. Opowiadała kiedyś pani psycholog o swoim życiu, o swoim dniu. Mówi, rano wstaję, robię makijaż, zakładam garsonkę, idę do pracy, pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów, kłopotów. Wieczorem wracam, zdejmuję garsonkę, zakładam dres, siadam przed komputerem, przed telefonem, wchodzę na jakiś czat i proszę jakiegoś obcego faceta, przytul mnie. Proszę księdza, niech mi ksiądz nie mówi, że to jest głupie i beznadziejne, ja wiem, ale ja taka jestem w środku, mała dziewczynka. Gdyby się moi koledzy dowiedzieli, to by zbaranieli, kim ja naprawdę jestem, jak dopuścić, aby ten człowiek, który jest w nas, dorósł. My często boimy się, że to się wyda. Moi drodzy, gdyby ktoś nam powiedział, słuchaj, jutro będą wyemitowane rozmowy, które dokonałeś z żoną po, po wiadomościach wieczornych.
Albo o czym rozmawiałeś z koleżanką na przerwie w szkole, albo w pracy, to będzie jutro w radiu. Od razu mówi, które rozmowy? Zaraz, zaraz, muszę sobie przypomnieć. My czasami boimy, że się wyda coś, gdzie, gdzie nie było nawet nic złego. Nie chcemy pozwolić, aby to się wydało. Czasami nawet nie wiemy o co. W Brazylii, drodzy moi, policja mówi, że gdy cię napadną, nie patrz im w oczy, oddaj to, co chcą, czy zegarek, czy pieniądze, czy telefon, ale nie patrz w oczy, bo jak będziesz patrzył w oczy, to oni mogą cię zabić, gdyż oni wiedzą, że robią źle, ale nie chcą, żebyś ty o tym wiedział, w oczy im patrząc. Nie chcą pozwolić sobie zajrzeć do serca. Moi drodzy, może to będzie zaskoczenie, a może nie. My w Kościele mówimy często, że przychodzimy, żeby się czegoś nauczyć. No pewnie prawda w tym jest też, ale pewnie my do Kościoła chcemy też przyjść, żeby się wielu rzeczy oduczyć. Oduczyć różnych mechanizmów, schematów, pewnych zniewoleń, zdjąć to ubranie, które nie jest moje, bo wielu z nas ubrało się tak duchowo w inne ubranie, bo baliśmy się świata, bo nie potrafimy zdjąć, bo nie potrafimy szczerze się odezwać. O tym mówiliśmy przedwczoraj też. Uciekamy od tego w telewizję, komputer, w plotkowanie o innych, telefon komórkowy, ciągle sprawdzamy jakieś głupoty, nowinki. Ja sam to też robię. Ale boimy się stanąć w prawdzie i zobaczyć, kim ja jestem. Jeśli nie wrócimy do siebie, nie nawiążemy kontaktu z Panem Bogiem. Ludzie mówią często, ja czytam o świętych i takim zazdroszczę, że ten rozmawiał z Jezusem, ten go widział, a ja nigdy nie widziałem, nie widziałem Pana Jezusa. Może dlatego, że my tak trochę wyprowadziliśmy się ze swojego własnego ja i zamieszkaliśmy pod innym adresem. Pan Bóg pewnie wysyła do nas listy, wiadomości, umawia się z nami na spotkania, a skrzynka jest przepełniona, tylko że my przychodzimy pod taki fałszywy adres. Mamy pretensje, że Jezus nie pisze, nie mówi do nas po imieniu, a my tak naprawdę pokazujemy się winnym. My czasami ubzduramy sobie, że jesteśmy albo najlepsi, albo najgorsi. Rzadko kiedy potrafimy się zakwalifikować jako ktoś taki prosty, zwykły człowiek.
Ale to jest takie trochę fałszywe i dlatego Pan Bogu trudno jest nam dotrzeć do tego, kim my się pokazujemy, a nie jesteśmy. I tylko On, Pan Bóg, może nam zabrać ten koc, namiot, bandaż, zbroję, w którą się ubraliśmy, by wrócić do nas samych, zobaczyć nasze piękno. Skąd mamy się dowiedzieć o tym, kim my jesteśmy? Może tak bardzo ogólnie, ale mówi też nam o tym Biblia. Już w akcie stworzenia. Bóg stwarza mężczyznę i kobietę. Popatrzmy na Adama i od razu zobaczymy pewne rzeczy, które widać jest u nas facetów. Kiedy Pan Bóg go stworzył, Adam był sam. Dopiero potem Pan Bóg załatwia mu Ewę. A początek Adama to jest samotność wśród rzeczy. I gdy jesteśmy, jestem na urlopie i często zapraszany na grilla, widać to jasno, e, gdy idziemy gdzieś tam do mężczyzn, gdzie sobie stoją, popijają piwko, fajeczka, o czym są rozmowy? A ile ci pali na setkę, a masz nowego Windowsa, a ile ci dają procent w banku? Faceci znają się na rzeczach, na konkretach. A gdy pójdziemy do kuchni, gdzie są panie, o czym jest mowa? Ania dostała się na studia, Kasia jest Tomkiem. Jak chodzi się czasami po kolędzie, było mi dane dziesięć dni w tym roku też, jasne, dostaję karty, nie wiem kto gdzie mieszka, jak coś tam niejasnego. Pytam, no wiecie, czy tam obok przyjmują? Mąż zwykle odpowiada, no ja to nie wiem, ale ksiądz pyta żony, to ona księdzu powie, czy oni są po ślubie. Dlaczego? Bo kobiety znają się na osobach. Kobiety uczą relacji osobowej. Faceci, my znamy się na rzeczach, a kobiety znają się na relacjach. My, faceci, kochamy trochę samotność, mamy problem z komunikacją. Ilu facetów chodzi na wywiadówki do szkoły? I to nie tak, że, że nie mają czasu. Po prostu no, facet do tego tak sobie się nadaje. No wtedy, gdy trzeba jakoś tam mocniej może porozmawiać, to jakiś wysiłek zrobi i żonie w tym pomoże. No ja też pamiętam, tato zawsze wysyłał mamę, mówi, idź załatw, dobra, ty pogadaj, ja nie mam czasu. Faceci kochają rywalizację, kochają porównywanie się ze sobą. Drodzy moi, Czytajmy Biblię, tam wszystko jest napisane. Ona pozwoli nam wrócić do Boga, do rodziny, na nowo narodzić się w naszych relacjach. Nie potrzeba wiele, może pięć minut przed snem. Kościół zaprasza do otwarcia tej świętej księgi, której słuchamy każdego dnia na mszy świętej, bo to słowo nas prowadzi, ukazuje ścieżki. W chrześcijańskiej rodzinie, która żywi się Słowem Bożym, intymnością biblijną, zawsze będą innowacje, nie będzie nudno. Zaczną się też postępy dalej w katechezie, liturgii, w codziennym życiu, bo dzięki lekturze Pisma Świętego my stajemy się bardziej świadomi Boga, oddajemy się do Jego dyspozycji. Biblia jednoczy, pozwala choć na chwilę się wyciszyć, być razem i tak jak przedwczoraj prosiłem panów, by spróbowali zebrać rodzinę i odmówić różaniec, tak może dzisiaj dla szanownych pań, aby zebrały rodzinę, wzięły do ręki Pismo Święte, może być Łukasz dwudziesty drugi rozdział lub jakikolwiek inny chwilę porozmawiać, nie trzeba więcej. To pewnie pozwoli nam też zjednoczyć naszą rodzinę i o niej pamiętać. Najświętsza Maryjo, wspomożycielko wiernych, Tobie powierzamy naszą rodzinę, nasze rodziny, nasze domy, aby upodobniły się do świętej rodziny z Nazaretu. Niech w naszych sercach mieszka szczera pobożność, wzajemna miłość, niezmącony pokój i umiłowanie sprawiedliwości. Uproś naszej rodzinie łaskę niezachwianej wiary. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.